Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, a jest to oczywiście zapowiedź kolejnego meczu Wisły Kraków. Oczywiście Wisła Kraków uda się do Wrocławia, by rozegrać mecz z Śląskiem Wrocław. No i słuchajcie, czy będzie to mecz, który Wisła wygra? Wydaje mi się, że jest na to spora szansa po ostatnich spotkaniach, nawet nie mówię o tym spotkaniu z Jagiellonią, który oczywiście Wisła Kraków wygrała w mojej opinii zasłużenie, ale też po tym meczu z Piastem, gdzie też było widać, że Wisła jest po prostu dobrze przygotowana do tej rundy i dobrze wygląda na tle innych zespołów. Nawet niektórzy mówią, że najlepiej w Ekstraklasie, aczkolwiek no na taką opinię bym jeszcze poczekał parę kolejek i wtedy oceniał w ogóle poszczególne zespoły, nie tylko Wisłę. Ale w każdym razie dzisiaj na tapecie Śląsk Wrocław i no oczywiście Wisła Kraków, no ale to oczywiście nic dziwnego na tym kanale, więc zacznijmy sobie od Śląska, który jest zespołem na pewno ciekawym. Może zacznę najpierw od ich kadry, bo ona jest na pewno bardzo, bardzo fajna, moim zdaniem nieskromnym, ponieważ jeśli chodzi o tą rundę, jak oni grają tak naprawdę, no jeśli chodzi o napastnika, no to gra najczęściej Erik Exposito, no czyli taki no solidniak, tak, który ma oczywiście pewne braki, ale jest mimo wszystko solidny. Waldemar Sobota, który, no nie muszę go jakoś specjalnie przedstawiać, no bardzo dobry piłkarz, może on troszkę inaczej wygląda jak wtedy, gdy pamiętają go zapewne kibice Śląska, gdy był w tym takim szczycie formy, gdy grał w reprezentacji Polski, no on grał troszkę, wtedy funkcjonował troszkę inaczej, tak, on był taki bardziej, no powiedzmy takim typowym skrzydłowym, tutaj gra trochę takiego środkowego pomocnika ofensywnego, który też ma pewne takie zadania defensywne. Może, trzeba powiedzieć, że dużo pracuje dla zespołu, ale też mądrze biega, tak widać, że te doświadczenie, które zaczerpnął występowania jednak w wyższych ligach niż Polska, procentuje. Mamy takiego piłkarza, który no już ileś lat funkcjonuje na polskich boiskach, to też, ale też oczywiście w Śląsku Wrocław, czyli jest to Robert Pich, całkiem solidny zawodnik, który potrafi naprawdę wiele, wiele dobrego dać. Jeśli chodzi o młodzież, o takiego zawodnika, który mi się osobiście podobał w ostatnim meczu, kiedy Wisła Kraków grała właśnie ze Śląskiem, wtedy Wisła przegrała ten mecz 1-3, no to Praszelik. Praszelik jest to piłkarz na pewno bardzo, bardzo ciekawy i trzeba bardzo go pilnować, bo naprawdę ten chłopak potrafi. No jeśli chodzi o tą stronę defensywną, no to mamy Stiglec, mamy tutaj Israel Puerto, który też bardzo fajnie funkcjonuje w naszej lidze. No i Putnocki, bramkarz, którego też nie muszę przedstawiać, który ma swoje 5 minut, bo całkiem dobrze broni.
Jak na przykład w Lechu, tak było, czasem było widać, że jednak jest odstaje czasami, to tutaj jakby odżył w Śląsku Wrocław i naprawdę wygląda wyśmienicie. No tak, no i trenerem jest oczywiście Lavička, który świetnie poukładał ten zespół. On naprawdę jednej rzeczy trzeba powiedzieć, że jest ten zespół poukładany, wie jak ma każdy wie, jak ma funkcjonować na boisku i to jest chyba w tym zespole najlepsze, bo tam, wiecie, tam są braki techniczne czasami, tam coś tam nie wychodzi, ale ich wysoka pozycja właśnie wynika z tego, że są po prostu bardzo wysoko, inaczej, są bardzo dobrze przygotowani w ogóle do całego sezonu, ale też przede wszystkim są poukładani i dzięki temu są tak wysoko, bo słuchajcie, są na miejscu czwartym, mając 24 punkty. Co prawda ta przewaga do Rakowa Częstochowa to jest, to znaczy przewaga, ta strata to 4 punkty, więc troszkę sporo, biorąc pod uwagę też jakość Rakowa Częstochowa, ale też tam z tyłu, za plecami, że tak powiem, Śląska też tam jest troszkę niebezpiecznie, bo mamy tutaj chociażby Zagłębie Lubin, który ma tyle samo punktów, później mamy Zagłębie Górnik Zabrze ma tyle samo punktów, Zagłębie Lubin ma 23 punkty, więc tylko jeden punkt mniej, no i też Jagiellonia ma 23 punkty, z którym Wisła Kraków ostatnio wygrała. Z tym zespołem, z tą drużyną. Także naprawdę tutaj jest niewesoło, dopiero Piast jest na 8. miejscu, on ma punktów 20, tak samo Lech, no to już jest w miarę bezpiecznie, ale no powiedzmy sobie szczerze, że tutaj do siódmego miejsca tam jest ciepło, więc ten ścisk między miejscem czwartym a siódmym jest naprawdę zauważalnym. Wisła Kraków ma punktów 17, więc tak naprawdę wygrywając w tym spotkaniu nic się tak naprawdę nie dzieje. Zbliżamy się, myślę też, jest szansa na awans dla Wisły, jeśli chodzi o parę pozycji, ale no na pewno jeszcze do tej czołówki no nie zaglądamy. No to <laughs> ciężko by było, gdy ostatnio tam obawialiśmy się, że możemy być przedostatni, więc na pewno jeszcze parę spotkań Wisła Kraków musi wygrać, by troszkę tą sytuację swoją zmienić. Dobrze, to tyle o Śląsku, tak? No ostatni mecz, o może o ostatnich meczach powiedzmy, bo nie są one zbytnio optymistyczne, słuchajcie. Znaczy dla nas są, ale dla zespołu z Wrocławia no niekoniecznie, ponieważ pierwszy mecz po przerwie to jest mecz ze Stalą Mielec i to jest mecz, który zakończył się bezbramkowym remisem, także tutaj no nie za dobrze. Jeśli chodzi o Piast, o mecz z Piastem, no to mamy tutaj też, to już mamy przegraną 2-0 tutaj, także no może jakiś lekki dołek, aczkolwiek no ten Piast był po prostu dobrze dysponowany. Może tutaj ze Śląskiem się, znaczy ze Stalą Mielec się coś zacięło, więc zobaczymy, jak będzie z Wisłą Kraków. Mamy nadzieję, że Wisła ten mecz wygra, no jako kibic tak musimy mówić i tak w to wierzymy po prostu. Więc wszystko tak naprawdę zależy od nas. Od nas. A jaka jest sytuacja Wisły Kraków? No to właśnie w tym momencie Wam ją przedstawię. No nie będzie Kune, czyli nowego naszego stopera, który przybył do Krakowa. No niestety kontuzja wykluczyła go z gry. I to było już przed meczem z Jagiellonią. No niestety kontuzja na jednym z treningów po prostu. No i ten, no 2-3 tygodnie, tak? Więc trzeba sobie liczyć, że no miesiąc może go nie być, tak? Także no bardzo, bardzo, bardzo niefajnie, no bo kontuzje zawsze są takim nieprzyjemnym momentem, no ale tak bywa po prostu. I jeśli chodzi o powroty, no Mehremić wraca, bo już swoje odcierpiał po spotkaniu z Piastem Gliwice, bo wtedy, prawda, pauzował w tym meczu z Jagiellonią za kartki. No i oczywiście na treningu był obecny Jakub Błaszczykowski, trenował z również Nikolą Kuveljiciem, także to też cieszy. I cóż, no myślę, że w całkiem mocnym zestawieniu przystąpimy do tego spotkania. No może zastanawiać, kto będzie napastnikiem w tym spotkaniu. Czy będzie to Felicio Brown Forbes, czy Żan Medved. Ja osobiście chciałbym zobaczyć Medveda, bo te jego wejścia są naprawdę ciekawe. Takie pozytywne wrażenie zostawia po sobie, więc mógłbym zaryzykować i właśnie Medveda wpuścić, ale z drugiej strony nie karałbym też Forbesa, więc tutaj trochę taka zagwozdka jak dla mnie, no ale pewnie trener Hyballa wie, co z tym fantem zrobić i ma już na to pewnie swój plan. Także tak to wygląda. No myślę, no lepszy taki ból głowy niż ból głowy wynikający z braku laku, prawda? No tutaj jednak trochę ta sytuacja pod tym kątem wygląda nieco, nieco lepiej. Jeśli chodzi o drugą sytuację, która jest warta odnotowania, to fakt, że Michał Mak odszedł z klubu, bo o Niepsuj już mówiłem. Niepsuj ostatecznie, że tak powiem, jest w Podbeskidziu, także ponownie życzę powodzenia. No ale Michał Mak również jest w Górniku Łęczna, także też ta droga z Wisłą Kraków się kończy, no ale no po co jednak ważne, żeby Michał Mak grał w piłkę, tego mu oczywiście życzymy i życzymy jak najbardziej powodzenia właśnie w barwach nowego klubu. No i też Fatos Beciraj prawdopodobnie odejdzie z Wisły Kraków, znaczy odejdzie, no na zasadzie wypożyczenia, ale no ale to jest raczej, no nie wiem, czy widzą w nim jakąś przyszłość większą, no może gdzieś tam się łudzą. Łudzi się zarząd, że być może ten zawodnik zacznie złapie minuty i zacznie po prostu lepiej grać, ale też szczerze w to wątpię. Mówi się o zespole z Izraela i to ma być w ogóle, to jest ostatni zespół więc w tabeli, więc no, może tam jest szansa, że będzie grał. O ile będzie grał, bo to też może być kwestia wątpliwa. No niestety. Więc prawdopodobnie Fatos no nie wypalił ten zawodnik w Wiśle Kraków i raczej tak przypuszczam, tak mi coś nos mówi, że chyba nie wypali. A szkoda, bo no, mieliśmy oczekiwania względem tego zawodnika. Ja sam wierzyłem, że ten zawodnik naprawdę odpali i będzie grał na wysokim poziomie, no ale, że tak powiem, stało się inaczej i Fatos, no jego przygoda możliwe, że tak się po prostu z Wisłą Kraków skończy, ale nie będę mówił, że o, wiedziałem, że nie, bo sam byłem podniecony tym transferem, bo jego CV było, znaczy podniecony to może duże słowo, ale na pewno byłem mega zadowolony, cieszyłem się z tego transferu, bo CV ten piłkarz miał naprawdę imponujące, znaczy no jak na warunki polskie imponujące, tak? Więc no szkoda, że ten zawodnik po prostu nie odpalił, no bo wtedy moglibyśmy się cieszyć. To jest wartościowego piłkarza w naszej lidze, już tak mówiąc ogólnikowo. Dobrze, no słuchajcie, no jeśli chodzi o Kubę czy Nikolę Kuveljicia, no nie wiadomo, czy oni zagrają. Jeśli chodzi o Nikolę, to raczej wątpię. Kuba myślę, że w kadrze meczowej będzie, ale też raczej chyba nie zagra od pierwszych minut. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobrze, no zobaczymy, jaki będzie skład Wisły, jaki będzie skład Śląska na mecz właśnie, który jest już dzisiaj, bo wy to widzicie w dniu, że tak powiem, meczowym, więc zobaczymy. No i cóż, no życzę Wam oczywiście miłego dnia, miłego wieczoru, no i życzę oczywiście sobie i Wam zwycięstwa Wisły Kraków, także tego bym najbardziej oczekiwał. Także dzięki Wam jeszcze raz za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia, piona!